Serwisie dziennikarka Biełsatu Daria Czulcowa została zwolniona z więzienia w białoruskim Homlu po odbyciu pełnego wyroku 2 lat więzienia. Skazano ją wraz z inną dziennikarką Kaciaryną Andrejewą za relacjonowanie antyrządowych protestów. O zwolnieniu poinformował Biełsat. Obie zostały zatrzymane 15 listopada 2020 roku po brutalnej pacyfikacji akcji pamięci na tzw. Placu Zmian, osiedlowym podwórku, gdzie siły bezpieczeństwa pobiły na śmierć Ramana Bandarenkę. 18 lutego 2021 roku usłyszały wyrok 2 lata kolonii karnej za organizację zamieszek i blokowanie komunikacji miejskiej. Białoruski sąd wydał wyrok mimo sprzeczności zeznań świadków, braku dowodów i absurdalnego założenia, że osoba relacjonująca protest jest jego organizatorem. Andrejewa wciąż pozostaje w więzieniu i grożą jej kolejne zarzuty dotyczące zdrady stanu.